Witam serdecznie w kolejnym odcinku Akademii New Vet. Z tej strony doktor Miłka Kwiatkowska. Dziś chciałabym porozmawiać z Wami o stosowaniu kanabinoidów, a tym samym olejku C B D. Na potrzeby tej prezentacji będę upraszczała grupę tych substancji, nazywając je po prostu C B D. Chciałabym też podkreślić, że zastosowanie tych substancji w medycynie ludzkiej jest dość szeroko rozpowszechnione, jednakże w medycynie weterynaryjnej jest dość mała ilość publikacji na ten temat. W tej prezentacji skupię się tylko na publikacjach i postaram się wyjaśnić, dlaczego nie będę skupiać się na swoich odczuciach oraz na odczuciach opiekunów pacjentów, a na faktach obiektywnych. Kanabinoidy to substancje roślinne, które są nierozpuszczalne w wodzie, ale rozpuszczają się za to w tłuszczach i alkoholach, stąd najczęściej są produkowane w postaci olejków. W układzie nerwowym istnieją dwa receptory kanabinoidowe, C B D jeden oraz C B D dwa. Kanabinoidy po przyłączeniu do receptorów blokują wypływ jonów wapnia z płynu zewnątrzkomórkowego do cytoplazmy komórki oraz hamują wytwarzanie C A M P. W wyniku tego zmienia się metabolizm komórek i po prostu dochodzi do zmian w uwalnianiu hormonów oraz neuroprzekaźników. I właśnie tą ich, em, umiejętność czy też cechę staramy się wykorzystywać w terapii. Receptory pierwsze występują w anatomicznych regionach mózgu, które są odpowiedzialne za poznawanie, za pamięć, niepokój, ból, czucie, koordynację, ale także za funkcję endokrynologiczną, podczas gdy receptory typu drugiego występują głównie w, e, układzie pokarmowym oraz również w komórkach nabłonkowych. Zacznijmy omówienie zastosowania C B D u psów z osteoarthritis, czyli z zapaleniem stawów, najczęściej na tle zwyrodnieniowym. Pierwsza publikacja powstała w Stanach Zjednoczonych na Uniwersytecie Cornell, e, gdzie starano się ocenić farmakokinetykę, bezpieczeństwo oraz skuteczność podawania właśnie C B D w leczeniu osteoarthritis. Farmakokinetyka to sprawdzenie, w jaki sposób lek zachowuje się w organizmie, to znaczy jak szybko uzyskuje stężenie terapeutyczne, jak długo w tym organizmie się utrzymuje, em, oraz kiedy zaczyna działać. E, dawki, które sprawdzono, to dwa miligramy na kilogram oraz osiem miligramów na kilogram. E, każdy pacjent otrzymywał przez cztery tygodnie olejek C B D, a następnie olejek placebo. Okres pomiędzy nimi był dwutygodniowy, był to tak zwany washout period.
Co ciekawe, było to tak zwane placebo blinded crossover study, to znaczy nikt z biorących udział w badaniu, ani lekarz, ani właściciel, nie wiedział, co i kiedy otrzymuje pacjent czy też pupil. Następnie skuteczność olejku C B D sprawdzono przy użyciu skali bólu, która nazywa się Canine Brief Pain Inventory Index. Jest to skala, która została zwalidowana, to znaczy jej obiektywność i przydatność została wcześniej sprawdzona naukowo w celu uniknięcia subiektywności. Skala ta ma na celu ocenę bólu pacjentów, którzy cierpią na ból głównie przewlekły, na przykład związany z bolesnością stawów. Można ją również wykorzystać do syringomyelii. Skala ta ma dziesięć punktów, gdzie dziesięć oznacza ból ekstremalny, em, lub zły wpływ na jakość życia, a zero brak objawów bólowych i świetną jakość życia. Ocenie poddajemy bolesność, aktywność, umiejętność, e, wchodzenia po schodach, wstawania po długim spaniu, em, następnie chęć do biegania i wychodzenia na spacery. Skalę tą wypełniał zarówno lekarz, jak i właściciel czy też opiekun pacjenta. Pytanie jest takowe, dlaczego aż tak bardzo naukowcy skomplikowali sobie życie, planując to badanie? Em, a mianowicie zaplanowali to badanie w ten sposób, em, żeby uny-, uniknąć fenomenu, który nazywa się confirmation bias. Cóż to takiego jest? A więc wyobraźmy sobie, że nasza mama lub babcia ma takie przekonanie, że cukier zabija i absolutnie nie pozwala jeść cukierków, ciast czy lodów ani nam, ani może naszym dzieciom. My w sumie traktujemy słodycze jako neutralny, miły dla podniebienia smakołyk, który nie jest do końca taki zły, może nie jest najzdrowszym jedzeniem, więc jadamy je od czasu do czasu. Na to nasza mama mówi tak: chodź dziecko, pokażę Ci, dlaczego słodycze nie są dobre. Wyciąga telefon i wpisuje w internet, dlaczego słodycze nie są dla nas dobre. I to pytanie od razu powoduje, że jedyne rezultaty wyszukiwania w Google'ach, e, mówią nam o negatywnym efekcie słodyczy. Gdyby jednak mama wpisała w wyszukiwarkę, jak wpływa wysoki poziom glukozy na funkcjonowanie organizmu, e, rezultaty mogłyby być zupełnie inne.
Stąd sposób zadawania pytań oraz wyszukiwania i przygotowania wyszukiwania ma bardzo duży wpływ na to, jaką odpowiedź otrzymamy. Dlatego, kochani, nie życzmy sobie lekarzy, którzy mają confirmation bias, ponieważ najczęściej znajdą to, co chcieliby znaleźć. I również jako lekarze unikajmy confirmation bias. Więc wróćmy do naszego badania. Cóż takiego stwierdzono u psów, e, cierpiących na osteoarthritis? Czas eliminacji z organizmu olejku C B D to czas około czterech godzin. Natomiast, e, w przypadku bolesności, e, stwierdzono znaczną poprawę w skali bólu. Ona znacznie się zmniejszyła. Właściciele również zauważyli dużo wyższą aktywność psów e, w tym czasie, kiedy otrzymywały olejek C B D w porównaniu do, em, do olejku placebo. Przypominam, że ani lekarz, ani właściciel nie wiedzieli, kiedy i co pacjent otrzymuje. Dodatkowo w badaniach laboratoryjnych stwierdzono znaczny wzrost aktywności fosfatazy zasadowej. Jak wygląda sprawa stosowania olejku C B D u pacjentów z epilepsją, czyli z napadami padaczkowymi? Jest to naprawdę duża grupa pacjentów, którzy z tego olejku korzystają. Kolejne badanie miało na celu sprawdzenie, czy olejek C B D jako substancja dodatkowa przeciwpadaczkowa zmniejszy ilość napadów u pacjentów leczonych już, e, lekami farmakologicznymi na tą chorobę. Za skuteczność leczenia napadów padaczkowych uważa się zmniejszenie ich częstotliwości o pięćdziesiąt procent. Stąd w tym badaniu ustalono, że olejek C B D będzie skuteczny, jeśli zmniejszy częstotliwość napadów właśnie o pięćdziesiąt procent, czyli będzie miał pozytywny efekt terapeutyczny. Więc zobaczmy, czy zadziałał, czy też nie. W badaniu ponownie były dwie grupy. Jedna grupa otrzymywała olejek C B D w dawce dwa i pół miligrama na kilogram masy ciała dwa razy dziennie doustnie, a druga grupa otrzymywała olejek placebo. Było to znowu, um, blinded control randomized study, czyli ponownie staraliśmy się uniknąć naszego confirmation bias. A więc sprawdźmy, jakie wyniki uzyskano. Okazało się, że sukces, czy też skuteczność olejku C B D stwierdzono w obu grupach. To znaczy i w grupie placebo, i w tej grupie, która otrzymywała olejek C B D, czyli i w jednej, i w drugiej zmniejszyła się częstotliwość napadów, natomiast w tej grupie, która otrzymywała olejek C B D, odsetek pacjentów, u których, em, ta ilość napadów się zmniejszyła o pięćdziesiąt procent, był nieznacznie wyższy. Natomiast stwierdzono pozytywną korelację pomiędzy dawką olejku a skutecznością. Nie oznacza to absolutnie, że można bezkarnie zwiększać dawkę tego olejku. Sugerowałabym, aby nie przekraczać ilości takiej jak osiem miligramów na kilogram, a zalecaną dawką byłaby, e, dawka pomiędzy dwa i pół a trzy i pół do czterech miligramów na kilogram dwa razy dziennie. Również musimy pamiętać o tym, że stwierdzono znaczny wzrost fosfatazy zasadowej. Jest to jeden z enzymów, który mówi o funkcji wątroby. Stąd jeśli decydujemy się na używanie olejku C B D, przede wszystkim należy wiedzieć, na co uważać. Publikacja, która podsumowuje, mm, zatrucia związane z, ze spożyciem marihuany i, i jej pochodnych, czyli kanabinoidów i olejku C B D, pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, jak możemy się domyślać. Em, głównymi efektami ubocznymi, czy też objawami zatrucia, które opisano, to, em, objawy takie jak osowiałość, apatia, em, objawy ze strony przodomózgowia, takie jak bezcelowe wędrowanie, wpadanie na przeszkody, ale również, e, objawy agresji i drgawek. Em, natomiast najważniejszą rzeczą jest to, aby pamiętać, że, e, może on powodować niewydolność wątroby, czyli toksyczne uszkodzenie wątroby. Biorąc pod uwagę, że nasi pacjenci, którzy przyjmują fenobarbital, który działa na cytochrom P czterysta pięćdziesiąt, a ten z kolei jest odpowiedzialny za prawidłowy metabolizm leków, łącząc te dwie rzeczy ze sobą, możemy mieć naprawdę duże ryzyko uszkodzenia wątroby. Stąd bezwzględnie należy pilnować sprawdzania parametrów wątrobowych przynajmniej raz na trzy miesiące. Na filmie widzicie psa z objawami ze strony przodomózgowia, bezcelowe wędrowanie, brak reakcji na bodźce środowiska zewnętrznego, kręcenie się w koło. Jest to jeden z pacjentów po silnym zatruciu olejkiem C B D, która pojawiła się z powodu niewydolności wątroby, więc tutaj problem był złożony. Była to kwestia przyjmowania leków przeciwpadaczkowych, które nadwyrężyły wątrobę, a olejek C B D niestety nie pomógł. W literaturze jest kilka innych publikacji, które mówią o zatruciach, e, na przykład, e, prowadzących do hipowentylacji, czyli, em, zmniejszonej ilości oddechów, a ta z kolei prowadzi do hiperkapni, czyli zwiększonej ilości dwutlenku węgla we krwi, co doprowadziło do pogłębienia objawów neurologicznych, pojawienia się śpiączki, a następnie pacjent musiał być wentylowany mechanicznie, e, w śpiączce podtrzymywanej farmakologicznie, e, przez około sześć godzin. Po trzydziestu trzech godzinach opuścił szpital o własnych łapach.
Więc na co należy uważać, stosując C B D? Przede wszystkim należy kontrolować parametry wątrobowe, należy używać olejków ze znanego źródła, e, które są ekstrahowane w czysty sposób i nie mają, e, szkodliwych, e, adiuwantów czy też substancji pomocniczych. Em, Trzeba przede wszystkim stosować je w odpowiedniej dawce. Sugerowałabym nie przekraczać dawki ośmiu miligramów na kilogram masy ciała dwa razy dziennie. Oraz należy bardzo regularnie kontrolować parametry wątrobowe, przynajmniej raz na trzy do sześciu miesięcy. Ja dość często używam olejku C B D u swoich, e, pacjentów, zarówno tych cierpiących na przewlekły osteoarthritis, jak i u pacjentów padaczkowych, ale mając świadomość, że jest to wspomaganie terapii farmakologicznej. E, i staram się po prostu zachowywać środki ostrożności. Jeśli to wideo było dla Was przydatne, jeśli chcielibyście nas dalej słuchać, subskrybujcie nasz kanał, śledźcie również nasze epipiątki na Facebooku, e, zadawajcie pytania, zapraszam do dyskusji. Dziękuję bardzo za uwagę. I na sam koniec chciałabym podziękować wszystkim opiekunom moich pacjentów, e, padaczkowych, którzy naprawdę mają dużo cierpliwości i, i, i odwagi. Do miłego usłyszenia.